Elo, elo 320. Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Indigralny.
Oraz Legion.
A przed wami kolejny materiał z Saints Row The Third.
Remastered.
No i tak, w poprzednim odcinku wykonywaliśmy sobie zadania poboczne i różne aktywności i inne rzeczy, a dzisiaj lecimy dalej z fabułą główną i zaczynamy misję od Kinzie. Koniec z tym ściąganiem.
We're not ready for you yet.
Well, how long will it be?
Depends on if...
There! That should do it!
If Oleg can get the processors to overlock even more... Give me a sec.
Kinzie?
I'm impressed it works. Oleg's a genius.
That's great. Can we worry about the Deckers now?
Sure, come over when you can.
Finally.
No i dobra, no i jedziemy. Jest sobie samochodzik.
<clears throat> No ja już tam zaraz będę w sumie.
Dobra, to jedź, jedź.
Moim motorkiem.
Okej.
Dobra. Dobra, już na miejscu jestem.
Dobra, lecimy, lecimy.
<sighs> I'll explain it again real slow. I want to broadcast your subconscious into the Decker usernet. Then you'll be able to interact with the avatars of users and corrupt the abstract representations of data that are the cornerstone of their online operation. To do that, I need...
A Nemo chair, of course.
A what chair?
Nemo, neurological electromagnetic onieroscope. The KGB destroyed the only one in existence.
The Deckers have one.
Impossible. How could they miss the signal?
They're keeping it here.
Clever.
Okay, nerd time is over. What is this thing? And Kinzie, for fuck's sake, keep it simple.
<sighs> I need the chair to stop the Deckers.
No.
Thank you.
No. No to lecimy przejąć elektrownię.
<laughs> No.
Okej. Udaj się do elektrowni atomowej. Wsiadaj, Krysia. O, wsiadła już, dobra. Krysia Kashington. <laughs> Albo Kasia. <laughs> Trzeba im dać jakieś polskie imiona.
I'll need to cut the external power uplinks to the main building.
Why don't we just run in and take the chair?
Well, we could if you want all its circuitry to fry as we try to disconnect it from the power grid.
Probably not the best idea.
Yeah.
Kasia, Piotrek.
Z tym znakiem.
Nie wiem.
A Zimosa to jakbyś przetłumaczył?
How about some music?
No thanks.
Co, Zbigniew?
Some techno, dubstep? That's what the kids like, right?
Not interested.
You don't like easy listening shit, do you?
God, no.
Then what? 80s rock? Death metal?
Hardcore gangster rap.
Get the fuck out!
<laughs>
Kurwa, pierdolisz.
Ja też! <laughs>
Say goodbye to the world.
<laughs>
About time we had a little excitement.
You're going to lose this.
You want me to handle it? You're gonna make me do this the old-fashioned way.
You have no chance here.
All right, here's the power uplink locations. Keep the Deckers off me while I disable each one.
No, lecimy. Hakować łącza.
This could turn ugly.
No, tą bazę chyba się też ulepszać dało, pamiętam.
Who else wants some?
Dobra.
This looks like it. Buy me the time to shut down this power node.
You got it!
No, z wybuchową amunicją to z chęcią się zabawię. Może jeszcze ta pani przyjdzie z tym młotkiem.
I've seen better.
Okej.
Adam na dachu jest.
<laughs> Okay. I poleciał.
<laughs> No. To jak ci dzień mija.
Am I down out there?
No, spoko. <laughs>
You're joking! Sorta.
No to cię pojechała.
Dobra.
That's one. Two more to go.
Dobra, na piechotę idziemy, to tam. Przyda się spacerek.
Naprawdę?
Tak.
Dzisiaj tak daleko?
No, przecież to nie jest daleko. Wiesz, ile ja w Far Cry'u biegam na piechotę. Znaczy mi się nie chce...
Co ty piechotę napierdalasz?
No, przecież tam prawie samochodów nie ma. W trzeciej części. To trzeba mieć farta, żeby samochód znaleźć.
No dlatego się kurde posterunki przyjmuje.
Ja przejmuję, no przecież przejmuję posterunki.
A wszystkie?
No nie wszystkie, rozdzielam sobie to na odcinki, żeby tam w każdym odcinku było coś ciekawego. Far Cry'a 3 też się... Z Far Cry'a 3 też będzie się kręcić około 30-40 odcinków, Saints Row 3 też. Bo tam trochę tych rzeczy mamy do robienia.
Poor bugger never had a shot.
Dobra.
Maybe you're as good as they say.
Bardzo proste misje w tej grze są. Chciałbym tak zaznaczyć.
Ale że co, Far Cry?
Nie, w Saints Row 3 tutaj. Tej.
A.
Mogliśmy poziom trudny ustawić w sumie na początku gry.
<laughs>
Na normalnym, na easy.
A może chyba, że w czwórce ustawisz.
Co? No w czwórce ustawię, bo tam będzie za łatwo na normalnym.
Może w czwórce się okaże.
How's it going in there?
These things take time.
You should have let me handle it.
Bo trójkę przejdę na łatwym, tą przejdę na normalnym, a tam czwórkę przejdziemy na trudnym.
Last one
Taki eksperymencik.
No.
Dobra, jeszcze trzecie złączę. Łączę z ho. Wydaje mi się, że to miasto jest takie bardziej kolorowe w porównaniu do zdechłej czerwono-czarnej czwórki.
No.
Jest więcej świecących elementów niczym w GTA Trilogy. Zobacz, na przykład tamte w czwórce czegoś takiego nie ma, jak te takie diody, co na niebo wskazują.
Who else wants some?
Dopóki to miasto nie będzie żyć własnym życiem, to będzie super.
<laughs>
<laughs> Dobra, hakuj tu, Kinsey. No idzie ci dekerzy.
Nie mam pojęcia. <laughs> No to przerwa na potańcówkę.
Down the house. Little off the top.
Mogłem sobie też wziąć jakiś gest do ten twój taniec.
Bring it down.
Gram na saksofonie!
<laughs> Ja takich gestów sobie nie wziąłem. Dobra. <laughs> Widzieliście co?
Nie.
That's it!
Jak poleciał ten gość, to z niego strzelałem?
Flying to get this chair?
Nope. We go.
O, teraz na lądowisko.
A helicopter?
They could be keeping the chair anywhere. I have to triangulate its exact location first while you...
Have to protect your ass, got it.
See? We're communicating.
Where's it landing?
In front of the plant.
No to zajebiście. <laughs> Przeskoczyłem. Przeleciałem przez płot. Idź na lądowisku, gdzie? Kurde, zginę zaraz, coś mnie potrąciło.
Aj.
Dobra, przejmuję ten pojaździk.
I'm a fuss.
Wsiadaj.
You fit the FBI.
No.
Wsiadaj, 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 Kasia.
A coś tu obok. XD.
Wsiadaj, Kasia.
Hopie, to już tu obok.
Aha, tutaj! Boże.
O, seksualki.
Uuu. Laleczki. No ale nie zdążyłem ich przejść, bo się misja zaczęła.
All right, we have to fly around the area for this to work.
Just do whatever it is you do and I'll take care of the rest.
Mogę stąd spaść?
Nie wiem.
It's simple. I measure the...
Jak we wcześniejszych odcinkach.
I'm not asking for a fucking lesson here.
Right. Forgot.
Amateurs.
O, teraz epicko przez komin.
You find anything yet, Kinsey?
There's a lot of power output coming from this place, so it's hard to get a lock on the chair.
No shit, it's a power plant.
I need more time.
Got it! It's right under the main cooling tower.
All right, let's go get...
Just you, and you'll have to take the quick way. The Deckers may already be destroying the chair to keep it from us.
Quick way?
Yeah, jump.
No.
To lecimy. Wysiadka.
Geronimo!
Geronimo!
Te nasze krzyki.
<laughs> No. O, ta muzyczka.
Ale biwa!
Podoba mi się ta muzyczka. O kurde.
Oła!
I'm in, Kinzie.
Cut the chair from their system by disabling the router connections.
Uuu.
So press the off button on the consoles.
That's what I said, wasn't it?
O kurde!
<laughs> Co się stało?
Się kurde poleciał na główkę. O, idą!
O, idą smerfy.
The Saint lose Not bloody likely.
Ale muza. Router. Ole kurde. Jak w tym, jak Far Cry 3 Blood Dragon.
No.
In the next world war.
<laughs> No!
Pirouette! Dobra, piona.
Pion.
Włączam routerek. Jeden włączony. Okej. Granat.
Kurde, zaraz będę leżał.
Nie pora na spanie.
Co te laski na tych wrotkach?
No.
Są irytujące.
Wkurzające.
I'm game for another four.
<laughs> Ale cię ten walnął. Kurde, no to szybko.
The router
Laska,
Dobra.
things.
dawaj to.
The chair's still pulling power from the system.
Bum!
I don't get it.
Well, it's still plugged in.
Oh, cut the too.
Bum! Kurde, umieram zaraz.
Tego nie rób.
Schowałem się.
Dobra, biorę jakiegoś typa na moją tarczę.
Dobra, lecę. Bum! Bum!
Dobra, wyłącz ostatni router.
Bum!
O, ale krzesło dowalone.
O, ale fajne. Takie dla świętych.
Koniec imprezy.
No i zajebiście.
O.
Koniec z tym ściąganiem. <laughs> Ta forteca jest twoja, dostosuj ją i ulepszaj. No i zajebiście. Lepsza baza niż tamta, przynajmniej. To jest taka bardziej Terminator.
No. Mina to.
O, ale się zmieniła. O kurde, czemu w czwórce czegoś takiego nie ma?
Zajebiście. A w czwórce tego nie ma w Dominatrix?
Nie ma.
Jak? W Dominatrix chyba zaczynasz tam. Przed tym budynkiem się bijesz.
No. Jezu, nie pamiętam Dominatrix.
A ty grałeś w ogóle w Dominatrix?
Grałem dwa razy, tylko nie pamiętam właśnie tego.
A.
Nie, to nie tutaj się zaczynało, to się zaczynało tam w tym kasynie.
Ej, faktycznie!
No, to było w tym kasynie. I tam miałeś do wyboru ten minigun, flamethrower i...
Granatnik jakiś dowalony.
Ja. Wchodzę do apartamentu, lecimy na lądowisko. Ja chcę zobaczyć, co to jest ciekawego.
No jak nic na pewno.
Nic na pewno.
Ja ci mówię, nic.
Lądowisko jest. Wow, no.
No, widziałem je.
Nowe samoloty. Najlepsze jest miotła.
<laughs> Prawda.
Modyfikacja fortecy. O kurde, ale ją można zmodyfikować.
Na jaką?
No taką gigantyczną.
No to ja mówię.
Nie stać mnie.
A ile to kosztuje?
120 tysięcy.
O Jezu. Dobra, biorę Ultora.
To ja też wezmę... Nie, ja wezmę miotłę. Oh yeah. No to co? To na tyle na razie, nie?
No.
To na tyle.